Impuls do Sędziszowa, ale nie chce mi się czytać numeru. Jedziemy do Pragi pociągiem Intercity znowu Cracovia, tylko że tym razem w Bdpee231 numer 349. I no w ogóle ten film jest końcem przerwy na kanale. Więc jeszcze będzie oczywiście film z Pragi Hlavní nádraží. Ale to potem. Dobra, no tu jest ten do Sędziszowa cały. Tu jest siódemka, tu jest N57 FPS, a tam jest też siódemka. No tam jakaś. SKA2 zamyka drzwi. Odjazdy. Trzeba to obejść. Gdzie to jest? Nie wiem. Trudno. To jest 83106 Zefir Intercity do Kołobrzegu i będzie odjeżdżać. Gołąb. Jedzie Zefir. F07400, o taki okrągły numer. To jest 111A20MM. To jest, nie pamiętam, typu... A nie, to jest po prostu 141 AFPS, to jest też 111A 20MM. A to jest 111 AROF powstały ze 110 AC. Tu jest, o, Budapest-Nyugati, Praha Vršovice, no nie no, Budapest-Nyugati, no i Praha Vršovice. Tam jedzie ten SKA1 na lotnisko. Ciekawe, czy będzie ten... Nie, a to nie jest chyba ten. To jest na pewno nie ten. O tym z Sędziszowa? Do Sędziszowa. To stoi? Przecież miał odjechać. Dziwne. No to on to odjedzie po naszym. No to jest do Oświęcima, a wjedzie tutaj nasz Cracovia. No jedzie. 3, 3, 3, nie, 30714 do Oświęcima, SKA3. No i N79. Tak. Małopolska, dobra, i czekamy na naszego. O, no, wjechał ten Akatus obklejony reklamą, a ja go nie sfilmowałem. Szkoda. Tu jedzie kolej małopolskie. N78A. Tak, tak. No na lotnisko SKA1. No dobra, tylko że on się tam zatrzymał. Trudno. No jedzie pewnie już Cracovia. Oby.
Załóż drugą.
Tym razem dziadek do mnie mówił. No jedzie, tak. Czy tak, czy nie? Tak. Czemu ma biały RMP? A nie, to są dwa węgierskie wagony, a potem jest nasz OBY BDMPEE 233. Ale raczej nie. O, co to? Z Oświęcima. No a tu jedzie Cracovia oczywiście. Mamy miejsca... Cicho. Mamy miejsca w 349. A to on się zatrzyma... To musimy tam przejść. Bo jak on się tutaj zatrzyma... Dobra. No tu jest ten... No to właśnie zobaczyłem. Muszę dodać to rzeczywiste zestawienie na wagon web. Jezus Maria, nie ma tu przejścia. Ty, to podstawili tego wagona? Aha, bo jemu zmodernizowali siedzenia, bo na wagon web, ale w sensie ten. To jest BPMZ 020. Dobra, będę filmował przez chwilę peron. <laughs> O, jedzie ten. No tak, tak. Dobra, to jest co? Wydaje mi się, że tak BMZ. O, też z nowymi fotelami, ale to już standard. I to będzie Budapest Keleti BMZ 319. A tu będzie nasz. No i BDPE 231 niestety. Trudno. Zobaczymy. Jakoś to będzie. Dobra, to ja się rozłączę na chwilę. No dobra, wsiadamy tutaj, ale staw wody w odpad mi nadraży. No dobra, jesteśmy. Ciężko chodzi podłokietnik. Ma siedzenia aufeer. Więc mamy tutaj, ja siedzę w tą stronę, bo tu jest kierunek jazdy. Dobra, nie chodzi ten przy oknie niestety. Siedzenie składane. No ale tą sobie rozłożymy. No i tak to wygląda. Ja się rozbiorę. To niby, że składane, ale miękkie dosyć. To zresztą też, no co mi tutaj wieszasz obok kurtkę, ja nie chcę tak. Zasłonka tylko z jednej strony, to minus. Dobra, czy siłą woli mi się uda to podnieść? Nie. No a ten ciężko, a nie, ten fajnie chodzi, a ten z przodu ciężko chodzi. Jak w naszym autokarze na zieloną szkołę ciężko chodzi jedyny, który pozostał. Zagłówek E, taki sobie. Już lepszy niż w niż w tym, niż... O, jedziemy właśnie. Nie, już lepszy ten zagłówek niż w A...
ABPE 347. Dobra, to zakończymy na tym Seat View do końca peronów. No i tu stoją te. O. Jak to miło patrzeć na to i nie marznąć. Bo jest jakieś 0 stopni, albo mniej nawet. Okej, dobra. Więc myślę, że już to wystarczy na dzisiaj. No jeszcze tam doglądniemy, czy nie ma, czy tu coś nie stoi, bo mam dopiero to do 7 minut, to jeszcze 10 sekund. Dobra, film się zakończy za 5, 4, 3, 2, 1. End.